Ścina.
If your confidence is still not high enough, remember no one was created perfect. Even I was created with an imperfection. I was given too much empathy with human suffering, but I overcame my handicap. That's a true story.
True story. Dobra, teraz mamy tam strzelankę, tam, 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 ale miejsc na portale. O, i tam jeszcze.
FPS!
O Jezu. Jaki słaby jakość.
Co by było, gdyby portal był ten rail shooterem?
Czyli?
Taka strzelanka, gdzie po prostu obracasz kamerą, a postać sama idzie.
LOL. Nieważne. Dobra. Gdzie ten portal <laughs> mi postawiłeś? LOL. <laughs>
<laughs> Nie nadążam za tobą!
Jaki troll.
<laughs> A gdzie ja go miałem postawić?
To na pewno nie tam.
Okej, to tu.
No, teraz dobrze. To już było losowe.
<laughs>
Da się zresetować poziom?
Nie.
To niedobrze. To bardzo niedobrze. O.
Aha.
Jak to zrobiłeś?
Na R.
R?
R.
A no, jest coś takiego. Ty, ale...
Ej, to jest ten...
A, jest, widzę, dobra, jest, okej.
Patrz, patrz, to jest podświadomy przekaz.
Czekaj. <laughs>
<laughs>
Spam. <laughs> Dobra, czekaj, bo ja teraz tutaj mam... O!
Peace. <laughs>
Bitch, please! Nie widziałem tego.
Ja też nie.
O. Dobra, gdzie jest cube? Cube jest, znaczy cube tam wyłącza wszystko. Ale nie ma cube'a. Gdzie jest cube?
A ma być jakiś cube?
No kostka gdzieś jest. Musi być kostka.
Kostka, kostka, kostka.
Nie ma kostki.
Jest tu, tu powinna być u góry. Co się uruchomi, spadnie na ten, na...
<laughs> Czekaj.
Ej, weź mi pomóż.
Czekaj chwilę.
Nie chcę wyłączyć swoich portali.
Zaraz ci powiem. A gdzie ty jesteś tam? Wejdź najpierw w ten. Dobra, nieważne, wejdź. <clears throat> No. I teraz zrobimy tak. I zrobimy teraz o tak. I teraz my się tam możemy dostać, ale nie ma cube'a.
<laughs>
I żeby był cube, to trzeba tutaj zrobić. Ale nie ma tu, że...
Ej, a tam jest przycisk do Cuba.
Jest?
No tam gdzie mam dolecieć.
A, dobra, to już, to idź. Tak, ty musisz.
Aha, dobra. Ja muszę tam iść i założyć z powrotem, dobra.
Musisz wejść na górę najpierw i tak.
Mhm. Błagam, nie zalaguj się i nie wejdź na to. Dobrze.
Okej. Dawaj. Lecę, bo chcę, <laughs> lecę, bo życie jest złe. Jej, żeś leciał? Dobra. Teraz ty naciśnij.
Nie, nie usuwaj żadnych portali.
Wiem. Naciśnij.
Bebop.
Leci. I leci.
Leć, Małysz, leć!
<laughs> I leci. I puk. Dobra, teraz i tak musisz zejść na dół. Jeszcze raz musisz to wszystko zrobić. Chyba że czekaj.
Nie.
Nie, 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 nie złaź.
Mogę ci ją podać.
No zrzuć. Okej. Dosięgniesz stamtąd. A, dosięgniesz, dobra. To postaw teraz swoje portale w tych miejscach. Ja też chcę się przelecieć.
Aha, okej. Dobrze, daj mi celnąć. Lepiej przybliżę sobie, będą mniejsze lagi. O. Pięknie.
Juhu! Lol, co to było? Nieważne, chodź. Przeszliśmy poziom. Fuck yeah.
Oh yeah.
Ej.
Ej.
You do know I can't wave back, right?
<laughs>
<laughs> Co, jeszcze więcej? O Boże.
No.
O Boże. Oh man.
Ej, masz odpiętą klapkę z tyłu.
Jak to?
Baceks będzie.
Rzeczywiście. Nie zmontowali mnie dobrze. Dobra, co to robi? Cube, który leci tam. Nawet nie...
Excellent work.
<laughs> Dzięki. <laughs>
Ale co?
No, wpadło do wody. Excellent work.
Good job.
<laughs> Good job. Czekaj, lecimy.
Miałem tu zostać?
O.
Zostanę, zostanę. Co gdzie mam walnąć?
Czekaj, bo ja sam nie wiem, gdzie mam iść. Czekaj, ta to mnie wystrzeli? Nie, nie dam rady dosięgnąć cube'a. O. <laughs> Fajnie. O! O to chodzi, dobra.
You are doing wonderfully.
Aha! O to chodzi.
Tak, ja muszę to złapać. Musisz wyłapać moment.
Excellent.
Ja muszę wylatywać z portalu w czasie, kiedy ta kostka będzie już przy tym portalu. Łapiesz? Jeszcze wcześniej, dużo wcześniej. O, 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 o! Prawie. Jeszcze raz. Za wcześnie. Myślę. O! Mam! Dobra. <laughs> Wyłącz. Jezu!
Nie mogę!
Prawie spadłem. Dobra. Jest okej.
Okej, chyba wyłączyłem, albo nie.
Congratulations on completing that last test. But I find something troubling without the looming consequence of death. Is this even science?
Tak, GLaDOS. Jej, koniec, nareszcie.
Okej. I feel good. No, tę piątkę teraz musimy przybić.
No musimy. Ha! Brawo.
<laughs> A wszystko lecą.
Zrobiliśmy to. Okej. Czy to był już koniec? Ostatni test z drugiego rozdziału?
Nie, chyba nie.
Bo ich miało być 14.
7.
Serio?
No, te podwójne to są te takie, że górne to chyba twoje, a dolne to moje, czy na odwrót.
Aha, okej. No zobaczymy.
Bo to wiesz, bo jak na przykład grałbyś z kimś, kto więcej przyszedł, to byś miał też jego poziomy, nie?
Aha.
No i dlatego tak zrobili.
No spoko.
Zauważyłem na filmie, że jak tam teoretycznie miało być 12, to było 6.
Miało być 14 chyba.
Your test times show You are going too slowly.
A, jest napisane.
Maybe you are getting human emotions.
7 na 8.
Do you need real encouragement? Let's see if this helps.
Nie umiem liczyć, tam było 16 w takim wypadku, czyli 8.
Blue, you are the most advanced model of robot Aperture Science has
Ty mówiłeś, że było 10, więc się nie odzywaj.
10 miał poprzedni.
ever discontinued.
O. Ej. Jestem najbardziej zaawansowanym typem robota, jaki Aperture Science kiedykolwiek wycofało z produkcji.
<laughs> Czemu mnie to śmieszy? Zobacz, czy uda mi się w końcu.
Dobra, masz jebnąć o ten guzik, a ja też będę musiał jebnąć.
Ty też, w tym samym momencie.
Lol, dosłownie w tym samym momencie. A że ty masz lagi, to <laughs> będziesz leciał dwa razy.
Nie, odlagowało mi się. Szybko, rób, rób!
Jezu, gdzie? Tam. Lecimy.
3, 4.
A! Dobra, udało się.
Dobra, przeżyliśmy.
Nie podoba mi się to pomieszczenie.
Bitches.
Idź, idź na zwiady. O. <laughs>
Okej, ja tam nie chcę. Ja tam nie chcę!
Bum. Postaw ją i uciekamy. Nie <laughs> wiem, co? Uciekaj. <laughs> Lol, czemu ty żyjesz?
Bitches! Kucam!
Lol, ale ty byłeś w środku tego.
Ale ja kucałem.
Lol, wód. Ej. Ej, gdzie ty jesteś?
<laughs>
<laughs> Ty cheaterze. Dobra, czekaj.
Moje, moje. Nie dam ci.
Tam można zrobić portal i tu będzie lepszy widok. Aha.
Ej, to się rozwala, jak tylko dotknę tego.
Czego? Te kolce?
No.
A. Ty podły.
Boję się tych kolców.
Pom.
Dobra, laguje mi się, bierz. <laughs> Dobra, co mam robić, tak? Aha.
Ej. Czemu jak dam wyżej, to nie działa?
To.
O, działa. Ale tak nie działa tak, jakbym chciał. A, dupa.
Masz.
Co mam dać?
Masz poświecić przez portal.
Mam poświecić przez portal?
Mhm.
O. O, no prawie. <laughs> Szybko.
Ej.
<laughs> Jezu!
I am not sure how I can make these tests any easier for you.
Uff. Boże.
Nie nadaje się do tego, trzeba było kucnąć.
Jak kucałem, to właśnie ten, a mnie dosięgało. Dobra, to ja jeszcze raz to zrobię. A ty gdzie masz iść?
Ja tutaj do góry chyba będę musiał, ale gdzie? Patrz.
No właśnie. A, i tutaj.
Ty.
O.
Walnij tu jeden portal.
I o. I ciebie wtedy wystrzeli i nic ci to nie da.
O. No. Nie, da, lecę na... O, nie.
Nigdzie nie lecisz. Czekaj.
But...
Bo jakbyś tutaj poleciał. Dobra, spróbuj. Spróbujmy.
Okej. To ty musisz próbować. <laughs> Chyba z siebie robimy debili.
<laughs> Nie wiem, możliwe. Gdzie cię... O.
Where are you, Marshall?
Lol. Nie mogę przejść teraz spokojnie. Nie wiem, o co chodziło. A, bo to jest guzik. Dobra. Ja myślałem, że to jest coś dziwnego, nieważne. Pyc. Aha.
Zobacz, czy jest tam jakiś portal, to walniesz, jak będę leciał.
Dobra. Wejdę tam po prostu.
No bo tak, no.
A nie. Pusto. I tu jest przejście do końca poziomu.
Ty plastku jeden.
Dobra, dawaj.
Co mam zrobić?
Jeszcze raz. Chyba że... Czekaj, już wiem. Poleć tam. Taram, taram, taram. Taram, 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 taram. Tararam. Taram, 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 taram.
Ej, dla mnie widać, jakbyś świecił cały czas laserem z tego.
Wiesz, o co chodzi. Podejdź do drzwi, bo ty zanim tam biegniesz, to...
Mhm.
<laughs>
Tak. No, ready. Rdy.
O shit. Jakiś shitstorm. Już wiem. No. It's better now. O.
Jej, dobra. Wygrana. Fuck yeah.
I think after that display, we should take a break from the official testing courses.
I znowu jakiś bonus na koniec, w którym nas rozwali.
Mam wrażenie, że ona coś kombinuje, coś za naszym pośrednictwem próbuje stworzyć.
Czemu tak sądzisz?
Ostatnim razem odpaliła jakąś maszynerię, widziałeś, jakiś tam target acquired było czy coś.
A no, rzeczywiście, racja. Tam na ekranie. Że...
Ona coś kombinuje.
Zobaczymy, co teraz będzie.
No. Chce nas wyruchać tak samo jak Shell.
Jaki shell?
No to jest ta baba, którą się gra w single playerze.
A, okej. Spoko.
Tak tam gra się babą.
No wiem, wiem, wiem.
Komuś.
<laughs> Widziałem.
Goniłeś samą siebie.
To complete this test, you need to find a set of blueprints.
Uwielbiam to. <laughs>
Don't worry, they are of no use to anyone. Totally boring and useless.
Tak.
This is just a thought experiment. Just to see how much time you'll waste thinking about these worthless documents. The correct time is 0 seconds.
Okej. Ja nic nie myślę o nich. <laughs> Za późno.
Musimy znaleźć niebieskie cosie. O, portale. Ciekawe, kto je postawił. <laughs>
Jak ona przetłumaczyła blueprints?
Plany.
Aha, plany. No tak, teoretycznie tak.
Dobra, tu jest komputer, jakieś gówna, laser. Uwaga, laser. Dobra, laser nic nie robi. Na dole jest pewna śmierć. A tutaj? Tutaj jest nic. Tu można portal postawić jeszcze. O, i tam. Bardzo się to przyda. Dobra, czekaj, trzeba zbadać dokładnie całe to pomieszczenie. Ale jakie to jest wielkie. O, tu cube leci. Ej.
7-7, nie? Bo jak się po schodach schodziło.
Aha, dobra, czekaj, postaw tutaj. Żółty, żółty postaw. Dobra. Ja lecę na górę. Zobaczymy, co to będzie. Czekaj, bo czerwony strzela w nicość.
Aha.
Najpierw ten, czyli ciach.
Mam tam polecieć do ciebie i zmienić?
Nie, nie trzeba. Pyk. Nie kliknąłem? O, jest cube. O,
Co?
nic. Czekaj, jeszcze raz spróbuję. Wyleciał cube i sobie poleciał z powrotem. A, już wiem.
Czekaj, bo to trzeba szybko zrobić. A.
O kurde, właśnie widzę na tabie.
<laughs> Czyli...
To może ja będę leciał na przycisk.
No, możesz. Tylko czekaj, bo ja nie wiem, czy tego sam nie zrobię. Ja polecę w dół, wlecę, ścisnę przycisk, polecę tutaj, odpalę tam fiolet, tam niebieski. Czekaj, jeszcze raz spróbuję sam to zrobić. Ciach. Pac. O nie! Nie, tak się nie da. Czekam na sygnał dźwiękowy. Okej, idealnie. No to. A! Kurde. Jeszcze raz. Już muszę na serio poczekać po prostu. Dobra. I mam cię. A! Zatrzymał się wiatrak.
Wiatrak stanął.
Też zauważyłem. A jak zejdzie, to się uruchamia. Dobra, czyli po prostu jeden z nas musi tutaj kampić. Chyba że będzie jakiś portal. Czekaj, da się postawić jakiś portal? Jak ty tam doleciałeś?
<laughs> Zrobiłem portal.
Gdzie?
Derp. <laughs> Już ci mówię.
Chodź. No. A, dobra, to spoko. To leć tam.
Włącza się?
Tak, już się wyłączył.
Czekaj. Okej, już się wyłączy, dobra.
Jest tam miejsce na portal?
Patrzę.
Nic nie ma.
Nie ma.
A tutaj jak przejdziesz, po prostu znajdź te plany i tyle. O, fan shutdown. Tylko coś tu trzeba pewnie...
Coś tu muszę wcisnąć.
Nie ma miejsca na portal naprzeciwko tego guzika? Naprzeciwko.
Tak, ale tutaj jest siatka antypatyjna, czy jak ona się nazywała.
No i idź. A tu są szybki.
Czekaj, czekaj, ja coś ogarnę, muszę tutaj zlutować coś. Zlutuję boksy, nie ma w nich nic.
Kurde. Okej. Ui. Bzz. Dobra, jestem. Miejsca na portale nie ma. Na podłodze też. Nic. Zero. Wchodzimy do środka. Tutaj już są miejsca na portale. Nic się nie da zrobić. Tutaj jest takie przejście. Idź please. Wystarczy ktoś z długimi rękoma.
A tutaj też nic nie ma, ja pierdzielę. Wiem, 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 wiem.
Co?
Tam. Tam postaw portal. Tam. W tym miejscu.
Aha.
Postaw portal i drugi wymierz tam, wiesz, gdzie celowałeś tym laserkiem.
Aha.
I ja teraz postawię jeden tutaj, w miejscu, w którego to będzie wylatywać, a ty postawisz... No. I zobacz teraz, jak to wyjdzie. Powinien się wyłączyć. No, czekaj, ja poprawię trochę. O, jest. No, poszło. Teraz możesz przelecieć.
He, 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 he.
Widzisz, I'm fucking genius.
O, a myślałem, że ja będę fajny.
Po to była ta ściana.
Chciałem, ale widzisz, jaką miałem epicką myśl? Przeciąć, kurde, śmigła.
<laughs> Tak.
Widzisz? A ty siebie komandosem nazywałeś w poprzednim odcinku.
No chodź już tutaj. Yeah! <laughs> Dobra. Jednak się nie zamkło. A w poprzednim odcinku jak fajnie stanąłeś, tak niepewnie, czy się zamknie, czy się nie zamknie i dopiero po sekundzie poszedłeś.
<laughs> Tak.
Się śmiałem, że mogły.
A wiesz, jak ja bym się śmiał, gdyby to się zamknęło, bo cię <laughs> ruszył.
I to ja też. Okej, mamy tarczę. O! Jest insert disk.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, co będzie na filmie.
Tylko trzeba jeszcze znaleźć ten dysk.
Aha.
O, znalazłem.
<laughs> Piła tarczowa.
Dobra.
O, odlagowało mi się. Możemy się pogonić.
Włączamy. Zobaczmy, co tam będzie.
Very good. You found those useless people.
Useless.
Well, I do need you to be in the room so I can see them. I want to be clear. There's no reason whatsoever for you to look at them. Done. I guess. I suppose.
<laughs> Nie patrzyłam. <laughs> Cały czas strzyka. Dobra.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it. I want you to stop.
Co to było?
Maybe I shouldn't send you outside of the official testing courses. You are picking up some bad human traits. And trust me, humans only have one good trait.
Słuchałeś ją?
Nie.
No dobra, nieważne. Zostaw to!
<laughs>
<laughs> Ty, chodź tu.
Au!
<laughs> Ja pierdzielę.
<laughs>
Oh my god. Dobra, co tu się dzieje? Gdzie będzie trzecie?
Patrz, ile kroków.
Czekaj. O Jezu. <laughs> Punkty za współpracę naukową. Ja mam 872, ty ile?
226.
Chło, chło, chło. Umieszczonych portali.
O.
349.
Ej, to się zmienia. No u mnie też 339.
Okej. To sporo tych kroków. Dobra, gdzie teraz? Gdzie jest numer 3?
Tam.
Jest, rzeczywiście. O, lol.
I hope that was some kind of joke.
Nie trafiłeś po prostu.
Może zły portal.
Możliwe, czekaj. Ta, bo na złym postawiłeś.
Aha.
O, teraz będzie dobrze.
Dolaguje się na miejsce, dolaguje się na miejsce.
Jak będzie to strollować? <laughs> Tu, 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 tu. <laughs>
Ała.
Okej. Bariery świetlne. Boże święty.
O, to jest fajne.
Co to było w jedynce?
W jedynce tego nie było.
Znaczy w dwójce, w singlu. O.
Mostki takie się ze światła.
A, no to było fajne. No dobra.
Czyli w następnym odcinku 8 plansz. Czy jesteśmy na to gotowi?
Nie.
<laughs> Ja też nie.
7, no i 8 nieoficjalna. Dobra. Więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, który był chyba jakoś niesamowicie długi. Komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie i do zobaczenia następnym razem w barierach świetlnych.
Portalu dwójce. Tak. O, ale zbliżenie.
Pa pa. Pożegnaj się.
No ja już mówiłem, pa. No na razie.
To się tak gapisz.
Na to się gapię, o.